Dzień dobry widzowie, słuchajcie, mieliśmy taki świetny pomysł, żeby dzisiejszy dzień zacząć od nagrania gastronomii na giełdzie w Częstochowie. No i stanęliśmy sobie normalnie na parkingu tutaj przy tej giełdzie w nocy. Nie było tu nikogo. Teraz jest jeszcze chwila przed szóstą i już walą do nas, że, <laughs> że to są miejsca handlowe i mamy stąd jechać. No i właśnie odjeżdżamy. Wyjedziesz stąd, majster?
Two hours later.
Dzień doberek Państwu. Och, ciężki poranek to był, bo tak jak Wam mówiłem już kilka godzin wcześniej, obudził nas ktoś, stanęliśmy na miejscu handlowym, chyba można tak to nazwać. Znajdujemy się pod giełdą w Częstochowie, to jest giełda niedzielna, działa tylko w niedzielę od ósmej do trzynastej, do czternastej, zależy od stoiska po prostu. Nie ukrywam, że rano już tutaj się przeszliśmy, bo byliśmy po jakąś kawę, co prawda ja z Mualanem, bo Wojek to dopiero wstał. Podobno tutaj są jakieś punkty gastronomiczne na tej giełdzie, pisaliście mi, że jest jakiś kebab nawet, więc słuchajcie, dla mnie to jest jak płachta na byka. Lubię takie klimaty, w sumie nigdy jeszcze żadnej giełdy nie ogrywaliśmy, a ja słyszałem, że jest w ogóle coś takiego jak giełda w Słomczynie, to jest gdzieś pod Warszawą.
Legendarna giełda, bratku.
Nie byłem nigdy i podobno warto tam się wybrać w ogóle też. Tam jest wszystko, dosłownie wszystko. Idziemy, zobaczymy, co można zjeść na giełdzie w Częstochowie. Wchodzimy, od razu widzimy różne takie szpargały, różne pierdółki po prostu chyba. Słuchajcie.
Żurek przyjechałeś?
Tak, no.
Witam, cześć.
Tu żurek dobry.
Najlepszy.
Najlepszy, siema.
No.
Witam panów.
Witam.
Też oglądam program super.
Super, miło słyszeć.
Wasze...
Co tu dobrego można zjeść?
Pani ma dobre hamburgerki. Zorganizowałem hamburger. Takie delikatne, ale za dziesięć złotych, powiem ci, jak jesteś głodny, to nie ma problemu.
Wchodzi.
Żurek pyszny ma.
Dobra. Żurek?
Żurek z jajeczkiem, z kiełbaską, bardzo dobry. Tutaj pani można zjeść.
Okej, no to o tym żurku legendy właśnie słyszałem, że, że tutaj na żurek się przyjeżdża w niedzielę.
Aha. No to super, powiem ci, kolejki zarobisz. Cały czas kolejeczka stoi, żeby sobie, sobie coś przekąsić.
To idziemy tam od razu chyba na ten żurek, żeby nam się nie skończył.
Tak jest. Cześć Tomek.
No.
Dzień dobry, można z wami fotkę zrobić, bo
Cześć, hej. No pewnie.
Można, oczywiście.
młody jest naj...
No to syn już oszaleje.
No, przyjechaliście coś zjeść
Miruś, Miruś.
Dziękujemy. No.
dobrego do nas?
Yy, żurek podobno dobry macie tutaj.
A, gówno, prawda.
Nie tak,
A, niedobry.
No odwrotnie.
oby, oby dobki chłopaki.
Nic dobrego u nas nie ma, podobno.
Nie ma. Sprawdzimy to. Dobra, słuchajcie, krążą legendy o żurku, ale tak jak już się zdążyliśmy dowiedzieć, jedni mówią, że dobry, drudzy mówią, że niedobry, no ale to tak jest ze wszystkim, wiadomo. Idziemy od razu na żurek, czy patrzymy, co tu można fajnego dorwać? Widzę wiertarki, widzę jakieś tutaj zabawki.
Kupiliśmy jakieś, znaczy kupiłeś jakieś kilka dni temu Mualanowi klapki. Był mały konkurs, że jak zgadnie cenę tych klapków, to kupimy mu następną rzecz i tak losowe rzeczy będziemy mu tam przynosić. Widzę tutaj jakąś odzieżówkę. <laughs> Mamy taką małą misję, uważam, żeby mu coś przynieść, bo on się też wczoraj napalił trochę, że wiadomo, że już wyzysk trochę, bo już upomina się.
No tak, upomina się, się za dużo się upomina. Dobra, ty, ale jaka jest kolejka pod tym żurkiem, człowieku? Przecież to jest jakiś...
Myślisz, że lepszy niż w żurowni?
Myślę, że lepszy będzie. Ale są stoliki, kurde, da się tutaj normalnie przekąsić coś. Dobra, stajemy w kolejce, bo jest dosyć długa i co? Zamawiam parę pozycji. Widzę, że jest żurek, to jest ten słynny żurek oczywiście. Jest do wyboru mały albo duży z jajkiem. Mamy tutaj oczywiście kawę, jest cappuccino, które już przyznam się rano tu byłem i piłem. Jest zapiekanka, jest schab w bułce, czyli taki polski burger, ale również jest opcja amerykańska, bo jest hamburger, jest kiełbasa, jest hot dog. Coś zamówię. W kolejce wszyscy?
Tak, ale zajęte masz przed nami, wiesz?
Dobra. Nie, no daj spokój, ja mam czas.
Ale żurek jest muala.
Brać żurek z kiełbą normalnie, nie? Kiełba, jajko. Duży wezmę. Korci mnie ten burger, bo on wygląda dobrze. Ta bułka to jest jak z Radomia wzięta. Pieprzymy go od razu. Dziękuję bardzo.
Mało, to nie wiem, bo nie.
Okej. Najpierw bez niczego. Zapiekanki sami robicie? Wasze? Super. Ci domowa robota, słuchaj. Dziękuję bardzo. Dobra, słuchajcie, zamówiłem trzy pozycje, no oczywiście nie mogłem nie wziąć tego żurku, o którym wszyscy tutaj gadają na giełdzie i tak jak widzicie za mną, tam kolejka w ogóle nie maleje w tym miejscu. Pani, myślę, prawdopodobnie może z córką, tak to trochę wygląda, taki rodzinny biznesik. Stoją gary, po prostu leje się cały czas żur i interes się kręci. Zaczynamy sobie od burgera, ale nie takiego typowego i też nie takiego dworcowego, bo jest to burger ze schabowym. To jest moje dzieciństwo. Ja zawsze jak jechałem gdzieś nad morze, czy gdziekolwiek, nie wiem, na Mazury, w góry z mamą, to zawsze takie kanapki były na ekwipunku, uwielbiałem to. List sałaty, masło i kotlet. Albo drobiowy schabowy, albo schabowy schabowy, wiesz o co chodzi.
Czyli tuszyciel od małego.
No uwielbiałem, no najlepsza kanapka z kotletem. A w ogóle do szkoły to jeszcze z mielonymi czasami miałem kanapki, stary. Też, też były dobre.
Ho, ho.
<laughs> Ale jak otwierałem plecak, czy tam śniadaniów, do śniadaniówki, to to się nie mieściło, wiesz o co chodzi. Musiałem mieć worek swój specjalny na jedzenie. No to cała szkoła czuła, że miałem takie kanapki. Bułeczka to jest ta z Radomia, tylko że tutaj jest przyrządzona, przygrzana w piekarniku, a nie w mikrofali, więc jest lekko chrupiąca. czternaście złotych za takiego wariata tutaj trzeba zapłacić. Wgryzam się po prostu. Czy magia wspomnień wróci? Sprawdźmy to więc.
Smacznego.
Bardzo dobry kotlet. Mega chrupiący. Pierwszy gryz, żadnych chrząstek, żadnych nypelków, żadnych niefajnych rzeczy. Mega dobry. W środku taka sałatka, coś jak szwedzka, trochę kapusty, trochę ogórka, trochę marchewki. Pamiętacie budkę u pani Ani w Bełżycach? Pamiętasz, co się tam działo? Tam naprawdę była przesada. Tu jest tak to zrobione, że normalnie możesz to sobie zjeść. W drodze, czy tym bardziej siadając sobie tutaj na ogródku tak zwanym. Bardzo, bardzo dobry kotlet. Jedynie ja bym może wolał inny sos niż ketchup. Jakby ketchup mi nie pasuje do schabowego po prostu.
Mhm.
Ale ogólnie jest to bardzo smaczne. Świeżutki, gorący, chrupiący kotlet. Świeży bukiet, nieprzesadzony bukiet warzyw. I naprawdę fajna bułka. No jedynie ten ketchup, ale pewnie da się dogadać. Ja najchętniej to właśnie masło bym tu chciał i sałatę i tyle, nie? Ale no wiadomo, to są moje jakieś tam z dzieciństwa właśnie fanaberie. Jakbym mieszkał na giełdzie. <laughs> Nie no, nie widzę troszeczkę tutaj zastosowania, jakby my nie chodzimy po giełdach, nie? Nie wiem, czy młodzież, młodzież, powiedzcie mi w komentarzu, czy wy na giełdę chodzicie co niedziela. Wydaje mi się, że nie, ale może warto. Może właśnie trzeba to zmienić. Przed nami zapiekanka. Pytałem pani, czy to jest ich własny wyrób. Powiedziała, że sami je robią. dziewięć złotych za taką zapiekaneckę. Nie jest to zła cena, ale jak to smakuje?
Bardzo prosta, taka mega domowa zapiekanka, ale ten ketchup słabej jakości, umówmy się. Trochę ją psuje, za dużo, o dwa razy, trzy razy może za dużo tego ketchupu, jak dla mnie. No i muszę powiedzieć, że bułka nie jest mięsista, wiesz co chodzi, my lubimy takie bułki. Wiem, że tak się nie mówi o bułce, ale ja tak mówię o bułce. Jest bardzo, bardzo krucha, wręcz jakby troszeczkę była wysuszona. Tak czy siak i tak jesteśmy przed tym flagowym daniem tutaj jeszcze, no bo został nam żurek, więc myślę, że, znaczy myślę, że jestem pewien, bo słyszę i widzę, co się tu dzieje, że wszyscy tutaj lgną właśnie na żurek, nie na zapiekankę. Jest okej, ale to, no, no, to nie wystarczy, żebym tutaj, wiesz, się rozpłynął, po prostu. W Częstochowie jedliśmy jeszcze zapiekanki w Smakusiu i we Frykasie. No to powiem szczerze, ta jest najlepsza, ale to nadal jest poziom zapiekanki średniej. Rozumiesz?
Tak jest.
Na giełdzie. Dobra, słuchaj, no jest to, na co każdy czeka. Żur. Tak wygląda żurek w wersji dużej, w wersji z kiełbasą i w wersji z jajkiem. Kudemą. Dużo kiełbodrona, powiem ci. Ciekawe tylko. No tu gorące.
Tam dobrą robotę robicie.
Witam.
Dzięki, ja na TikToku jestem, wam cały czas oglądam i dobra robota jest.
Miło słyszeć. Super, dzięki wielkie.
No i trzymajcie się i smacznego.
Trzymaj się, hej.
Hejka.
No nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc. Pytałeś o tą, o żurownię, nie? Na początku.
Mhm.
Czy będzie lepszy? No ja wiedziałem, że nie będzie, znaczy wiedziałem, no myśl, wydawało mi się od razu, że nie będzie lepszy. Nie wiem w sumie dlaczego się tak nastawiłem, ale miałem chyba nosa. Kurde, nie słyszy mnie nikt teraz tu?
Nie.
No nie chcę tu wpierdol dostać, bo tu wszyscy to lubią. Jak dla mnie jest to naprawdę bardzo <laughs> słaby żurek. Bardzo słaby żurek. To jest tłusta woda, stary. Mało tego kwasu, zero posmaku wędzonki. Kiełbasa niestety czuć, że to jest taka bardziej, no może nie tyle co parówkowa, ale taka bardzo, bardzo miękka ta kiełba jest. Ja już, jak dobrze wiecie, bo gadałem o tym milion razy, wolę kiełbasę nawet przypieczoną z pieca do żurku, do żuru. Kurde, no może mógłbym tam pójść i to dosolić i dopieprzyć, troszeczkę by było lepiej, no ale nie dodam se kwasu, jakby wiesz. Nie dodam tej pełni smaku solą.
Mhm.
O, kiełbasa jest okropna. Kurde, myślałem, że to będzie petarda, no. Przekręcę sobie capeckę, bo podobno cieniuje mi się twarz, tak?
O.
Teraz, teraz lepiej, panie szefie?
Tak jest. Teraz widać w całej okazałości.
Widać te zakola?
Tak.
Jakie zakola?
Wiesz, to ma ten trip, trip, bratku.
Może ja to wymieszam, kurde, no nie wiem. Po tylu pozytywnych opiniach usłyszanych o tym żurku w tym miejscu, już będąc tutaj dziesięć minut, naprawdę spodziewałem się czegoś dużo, dużo lepszego. Okej, wymieszałem i jest taki plus jeden punkt, ale dla mnie za mało intensywne to jest. Żurek powinien być kwaśny, zawiesisty, ja taki przynajmniej lubię. Kurde, no to czuć, że to jest żurek z giełdy po prostu. Ja wiem, że często w nieoczywistych miejscach, w nieoczywistych budkach nawet można powiedzieć, zdarza się, że zjemy coś dobrego, coś super. No kurde, no, gdzie to jajko w ogóle jest? No nie będę szył, jest słaby. Nawet na Orlenie jedliśmy żurek kiedyś. Dużo lepszy był. Nie zostanę fanem, przykro mi Częstochowa, pewnie będzie lincz w komentarzu. I mówię to specjalnie cicho tutaj, bo na giełdzie wiecie jak jest. Najlepszą pozycją tutaj jest zdecydowanie ten schabowy, ten burger ze schabowym. Reszta jest po prostu taka sobie. Oczywiście moim zdaniem. Skosztujesz?
Oczywiście. Dzień dobry, proszę Państwa, w ten niedzielny, piękny poranek. Ja zacznę sobie od żurku, ponieważ jeszcze nic nie piłem. Także trochę sucho w ustach.
Kiełbasa podjeżdża pod taką nypelkową właśnie. Ma jakieś takie elementy, gdzie po prostu pod zębem stwarza to delikatny opór, po prostu takie chrząstki bym powiedział. Ale ten żurek to naprawdę taka woda. Nie ma tutaj jakiegoś takiego głębokiego smaku. Ja widziałem, że wszyscy tutaj do tego żurku leją Maggi. No ale to też nie o to chodzi, żeby to Maggi zalać. No i tak jak mówiłeś, tego kwasu tutaj nie uzyskamy więcej. To jest taki żurek, że po prostu go zamawiasz, jesz, ale nie chodzą o nim takie legendy, jak tutaj wszyscy mówią, że jest najlepszy, że rzeczywiście ludzie tutaj co niedzielę na niego przyjeżdżają. No taka woda, po prostu woda z kiełbasą i jajkiem. Mam tutaj zapiekaneczkę, nie wiem, czy to jest mozzarella, bo tak dziwnie się rozpuścił ten serek, no ale jest bardzo wilgotna, widzę. Jest bardzo dużo tego keczupu i tego gorszego keczupu niestety. No i przez to cała nota jakby tej zapiekanki trochę spada. Ta bułeczka jest bardzo wysuszona, w środku nie jest mięciutka. Ile kosztuje? dziewięć złotych. No cenowo powiedzmy, że jest ok, ale no ten smak tej zapiekanki na pewno nie jest taki, że chciałbym na nią tu wrócić. No jest radomiak tak zwany, z kotletem schabowym. No ja myślałem, że to będzie delikatnie lepsze. Ta kapusta jest powiedzmy ok, kotlet jest rzeczywiście dobry, ale mam taki dziwny posmak tutaj, nie wiem czy z tej kapusty. Możliwe, że ten ketchup wszystko psuje. Schabowy jest rzeczywiście bardzo dobry, jest mięciutki, nie ma tych żyłek, nie ciągnie się. No ale szczerze, ile to kosztuje? czternaście złotych? No ale coś te sosy tutaj, no nie wiem właśnie, czy to ten ketchup, jakiś taki dziwny posmak. Od tej białej, surowej kapusty po prostu taki smak bije, który gdzieś mi to zaburza. Niestety, ale myślałem, że ta budka bardziej nas tutaj poła- połechta.
No i idziemy dalej, proszę Państwa. Ja sobie tego schabowego dojem. Tutaj te dodatki trochę psują, bo one maskują kotleta, który jest dobry jakby. Ja bym troszeczkę inaczej to ułożył, tą bułkę, no ale rozumiem, że taki jest na nią pomysł. Ja myślałem, że naprawdę, że żurek to się rozpłyniemy tam, skoro tyle ludzi to je i wszyscy to polecają. No tak sobie.
Mi się wydaje, że po tym filmie będziemy mieli zakaz wjazdu do Częstochowy.
Może tak być. No i tak się to kręci. Kapcie po dychu są, okularki z filtrem U V, ciuszki, wkładki, nakładki, różne tego typu. Tutaj spożywka, pa jakie rurki ty. Takie rureczki tutaj nawet.
Dla mamy.
<laughs> Dla mamy i dla babci. Dziwne te rurki, nie widziałem jeszcze takich rurek.
Takie podłe z taką...
No tak, sztuczniaki.
Podejrzewam, że to takie jak te ciepłe lody w środku ma taki, wiesz.
Mhm. Multimasa. Podobno jest tu jeszcze jakiś kebab. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak smakuje kebab z giełdy. Szczególnie w Częstochowie, gdzie poziom kebabowy, jak już ustaliliśmy, jest bardzo, bardzo niski. Idziemy, szukamy. Dobra, widzę kolejny punkt gastronomiczny na tutejszej giełdzie. Główny baner to frytki, ale chyba jest coś jeszcze. Chodźcie, zobaczymy. Dzień dobry. Co my tu mamy? Poproszę żurek mały. A, i tu jest ten kebab właśnie. Poproszę też kebab z frytkami i schab w bułce również.
Z tym, że tak, schabowy może być, tylko nie mam już okrągłych bułek takich hamburgerowych, bułce od hot doga.
Mm.
Bo już jest końcówka giełdy.
Okej. To może w, może w połówce tej bułki po prostu.
Dobrze.
Dobra.
trzydzieści siedem nam wyszło.
Dziękuję. Dobra, słuchajcie, mamy żurek stąd. Tutaj wziąłem po prostu mały żurek bez niczego, żeby spróbować, który jest lepszy, sam, sam żurek. Ten od razu widać, wziąłem sobie mieszadełko do kawy. Zobacz, jest taki bardziej zawiesisty, przynajmniej tak mi się wydaje na pierwszy rzut oka. Jest mega gorący, więc ze spróbowaniem chwilę jeszcze poczekam. A może? No kurde, tu jeszcze gość do mnie podszedł przed chwilą, teraz. Nie mówi, że tam jest lepszy, tam jest lepszy, tam gdzie byliśmy. To jest o niebo lepsze. Po łyku jestem w stanie to stwierdzić. Ta, tu awantury, nie ma dnia bez ostrej rury na giełdzie. No spróbuj, dla mnie dużo, dużo lepszy ten. Bardziej kwaśny, bardziej jakiś taki pełny.
Tutaj taki fajny mięsny posmak jest wyczuwalny. Rzeczywiście, tylko pytanie, czy to jest właśnie żurem, czy jakby samą mąką zagęszczana.
Czosnek i... Czosnek i ostry. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Taki bardziej, powiem Ci, mięsny. Rzeczywiście jest gęstszy niż tamten żurek. Daleko do ideału, tak?
No tak, no nadal średniawa, ale myślę, że lepszy tutaj jest.
Wiadomo. No tamten był taką mega, mega wodą. Tutaj rzeczywiście już to zupę po prostu przypomina. No wydaje mi się, że fajniejszy.
Tak się prezentuje schabik w bułce tutaj. Pani powiedziała, że skończyły jej się okrągłe bułki i dali nam to w takiej połówce od hot doga. Myślę, że też się sprawdzi. Miękkutka. Tutaj złotówkę więcej trzeba zapłacić za tę pozycję. piętnaście, tam czternaście. Inny sos w ogóle, nie? Co to jest?
Remulada.
Remulada? No powiem Ci, że ogólnie jak ta remulada to mi się właśnie kojarzy z takimi chamskimi hot dogami. To mam wrażenie, że do schabowego już chyba lepsza remulada niż ten ketchup tam. No ketchupiku trochę jest. No jest ketchupu trochę, ale mniej niż remulady. Kurde, lepsze. Remulada, bo kompozycja jest praktycznie ta sama, nie oszukujmy się. Kotlet też tutaj uważam, że jest niezły. Tam zapewne też możemy tej pani powiedzieć, żeby dała nam remuladę, bo miała też te sosy zamiast keczupu. Więc kurde, uważam, że akurat ta pozycja, nieważne do którego traka, powiedzmy, pójdziecie to zjeść, będziecie zadowoleni, jeśli wam to smakuje, jakby gadam głupoty, ale no tak, no i tutaj, i tutaj kotlet jest dobry, różnią się sosy, ale te sosy da się sobie dostosować. Ta kompozycja, kurde, może tu, ja w ogóle te warzywa bym wywalił najchętniej, samego kotleta z masłem bym tutaj wsadził i byłbym najbardziej zadowolony. Ale no nadal z tych wszystkich rzeczy, które tutaj dzisiaj jemy, ten schab w bułce jest taką chyba najlepszą pozycją. Ale czy żeby specjalnie tu na to przyjeżdżać, wydaje mi się, że chyba, no chyba nie ma po co. Chyba że chcecie, nie wiem, jakiś dywan, cokolwiek kupić na giełdzie, no to można sobie coś takiego chapnąć. Jak ja bym ponownie tutaj zawitał i byłbym głodny, no to wjechałbym w schaba. Nieważne w której budce. Kebab. Kebab z giełdy przed nami. Jest to kebab w boksie z frytkami, no i zalany sosami, gotowcami z butli. Tu mamy kuraka, tak? szesnaście złotych takie coś. Ja już widzę, że to jest ten sam kurczak, co na zapiekance w Smakusiu. Jest jakiś prawdopodobnie gotowy z folii, po prostu kurczak kebab hurtowniany.
Jak jeszcze na zapiekance u Smakusia, on się jakoś tam z tym serem kamuflował. Tutaj czuć, że jest to trochę taka konsystencja mielonki, nie jest to takie typowe, normalne mięso z kurczaka, włókniste. To jest po prostu podejrzanie za miękkie, jak na kurczaka. Czy to jest złe? No to, to jest średnie. To jest tak, jakbyście kupili sobie gotowe mięso z kurczaka w sklepie, po prostu je odgrzali. Tu są jeszcze frytki. Frytki karbowane. Ja myślę, że w ogóle te punkty to jest głównie dla tych ludzi, którzy tutaj pracują, którzy sprzedają te rzeczy, nie? Nie wiem, czy ktoś spy... No może na ten żurek. Nie, no dobra, co ja gadam, przecież w żurku tłumy. No jest to średnie, no mrożone, najzwyklejsze frytki, kupny kurczak, gotowy kurczak kebab, zalany sosem ostrym, jakimś piri-piri, jakiejś firmy w ogóle nieznajomej dla mnie. Ta butla, nie, nie wiem, jakie ona miała logo. No plus jeszcze czosnek. Da się to zjeść, ale no średnio, no mocno średnio. O Jezu, jeszcze chrzącha na koniec w kurczaku, o kurwa. Moim skromnym zdaniem, jeśli będziecie na tej giełdzie, znaczy ogólnie, jeśli chcecie tu specjalnie przyjechać, spróbować któregoś z tych dań, które ja dzisiaj tu jadłem, no to nie warto. Ale jeśli przychodzicie na zakupy lub po prostu na spacer, poczuć ten klimat, złapie was głód, wjeżdżajcie w tego schaba, ale nie oczekujcie jakichś nie wiadomo jakich uniesień. No.
Te frytki są słabo wysmażone. Ja myślałem, że my tu zjemy jakiś lawasz, coś tego. No to taki boksik. Smakuje to właśnie tak, jak wygląda, czyli typowy gotowiec, gotowe frytki. No ja nie trafiłem na żadną chrząchę, no ale on, tak jak mówiłeś, nie wzbudza zaufania tutaj. To jest tak naprawdę tak zalane tymi dwoma sosami, że nawet nie czuję innego smaku. Tutaj tak naprawdę skupiamy się tylko na konsystencji tego jedzenia, a nie na jakichś aromatach, które mają z tego płynąć, no bo tu nic nie czuć. No zobaczcie, ile tu jest tego sosu. Jak można z takiego kurczaka jakiś jeszcze aromat kurczaka mm, tutaj wyciągnąć, że tak powiem. Jak za szesnastaka to moim zdaniem sporo za takiego boksa. I tu znowuż mamy jakąś paprykę marynowaną chyba. W tej pierwszej budce mam wrażenie, że były miękciejsze schabowe. Jeśli można tak powiedzieć, oczywiście, że można. No i tutaj w smaku mocno wybija się ta marynowana papryka czerwona. I ona daje taki charakterystyczny posmak. Ale tak, szczerze, no tak jak mówiłeś, bez jakiejś tam specjalnej różnicy. To mi bardziej siedzi właśnie przez tą remuladę, nie przez ten ketchup.
Chcesz coś z Avonu?
Wiesz co? Wszystko mam.
Tu jest jeszcze jeden traczek, grill bar się to nazywa się. Co tutaj mamy? Kebab kubek, kebab talerz, czyli to samo. Znowu żurek. Dobra, weźmy żurek tylko. Zobaczymy, gdzie jest najlepszy żurek na giełdzie. Ostatni żurek, proszę Państwa, z ostatniej budki na giełdzie. Piątaka zapłaciłem za żurek do picia. Ten to w ogóle dziwnie pachnie. Pachnie jakimś takim kucharkiem, czymś takim, wegetą. Fajnie by było, moim zdaniem, żeby te kubki plastikowe zamienić na papierowe. Jakieś takie grubsze. Dlatego się nie da trzymać. Ten plastik w moment się robi miękki i mega, mega gorący. Uch.
<laughs> Nie wiem, czy tu nie ma tej chińskiej witaminy. Mega, mega słony, przez co tak naprawdę najbardziej wyrazisty z tych wszystkich żurków tutaj, ale jest taki efekt, takie poczucie, jakby się jadło coś sztucznego, coś, coś w stylu, nie wiem, kostki rosołowej, coś w stylu wegety, kucharka właśnie. Mega słony, aż pod zębami to czuć tą sól. Kurde, szczerze, żaden żurek tu nie był dobry, taki naprawdę dobry. Ten drugi jeszcze okej, znaczy okej, po prostu uważam, że drugi był najlepszy z tych trzech, ale to, to nadal są bardzo słabe żurki, średnie żurki. Tak naprawdę wyszło na to, czego wszyscy mogli się spodziewać, że na giełdzie raczej <laughs> nie ma co szukać jakiegoś pysznego jedzenia. No ale ja to ja, musiałem to po prostu sprawdzić, bo szukamy perełek, tak jak wam mówiłem. A nuż może by tu coś było mole i by było muala. A tak to powiem wam szczerze, że tej giełdy pod względem gastronomicznym nie zapamiętam na zbyt długo. Sprawdzimy sobie, myślę, że inne giełdy. Do tego Słomczyna musimy jechać, bo tam podobno Meksyk jest, tam wszystko jest. Jak wrócimy z tej trasy, to myślę, że powinniśmy tam zajrzeć. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy macie ochotę na content giełdowy. Myślę, że to takie dosyć ciekawe urozmaicenie i że giełdy są takimi trochę zapomnianymi miejscami, chociaż ludzi dużo. Jedzenie średnie. Po prostu schab w bułce. Ale popracować nad kompozycją bym musiał. Bym powiedział bez tego, bez tego, z tym albo z tym i jakoś by było. <laughs> Rozumiesz? Bez tego, bez tego, z tym albo z tym.
Mhm.
Każdy chyba rozumie, o co mi chodzi. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i zapraszam do subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A ty jeszcze powinieneś spróbować.
Nie, dziękuję.
Nie chcesz? Ale spróbuj, bo to kucharek jest.
Ja już się opiłem odpowiednio.
Nie masz ochoty już?
Nie.
Mualan, chcesz żurek? No to trzymaj.